Nazywam się Monika Błaszkowska. Tworzę sztukę z użyciem naturalnego bursztynu bałtyckiego i na chwilę obecną goszczę ze swoimi pracami w salonie TEMPUR w Klifie w Gdyni. Jest to niezwykle dobra współpraca i dobra gościna, ponieważ przy okazji zaprezentowania towaru, który jest luksusowy i podkreśla nam komfort wyjątkowych sypialni, możemy również zapoznać się z moją sztuką, która również wpływa pozytywnie na aurę całego otoczenia. Bursztyn jest dla mnie bardzo wyjątkowym surowcem, nie tylko ze względu na swój wiek. Bursztyn bałtycki ma od 45 do 65 milionów lat, ale również dlatego, że w swoich pracach i w swojej twórczości poszukuję źródeł tej kopaliny w różnych zakątkach świata. Używam to później w moich obrazach, miksując bursztyn bałtycki z bursztynem z Sumatry, który ma 100 milionów lat, z bursztynem z Ukrainy, z bursztynem również z Chin. Jest to niezwykle fascynująca droga moja artystyczna, która ociera się poniekąd o dziedzictwo kulturowe, które mamy tutaj w Gdańsku związane z tym surowcem, ale też odkrywa w ogóle w zupełnie nowy sposób ten surowiec. Przedstawiam go, zestawiam go również z nieoczywistymi rzeczami, z minerałami, z kamieniami półszlachetnymi, z którymi kiedyś był zestawiany na przykład na koronnych insygniach różnych władców tutejszych ziem, ale również zestawiam go z takimi rzeczami jak plastikowe świnki czy ludziki Lego, tak jak było w kolekcji Smile It's Amber. Chciałabym odczarować ten surowiec i pokazać możliwości posiadania go nie tylko w formie pięknej biżuterii, ale również w formie home decor. I dzięki temu, że Klif jest takim wyjątkowym miejscem, my również wpisujemy się w tą mapę wyjątkowości poprzez unikalne, niepowtarzalne dzieła. W salonie firmowym TEMPUR staraliśmy się na wystawie dobrać w taki sposób prace, by prezentowały szeroką różnorodność. Począwszy od mini kolekcji, takimi mini kolekcjami jest kolekcja Sztokholm. Są to bardzo fajne elementy, które można w sposób nienarzucający się przedstawić u siebie w domu, powiesić gdzieś w salonie, ale też sprezentować. Nasi klienci często poszukują też takich elementów, które stanowiłyby bardzo wyjątkowy prezent który będzie podkreśleniem wyjątkowości obdarowywanej osoby i wtedy właśnie wchodzimy my z naszą ofertą. Więc to, co mogę tak w takim skrócie telegraficznym tutaj opowiedzieć, to przykładowo obraz Golden Line, który tutaj posiadamy, ma w sobie dzikie perły. Obraz Green Velvet posiada bułę agatową, która jest z kotliny Konga. Oczywiście nasz unikalny bursztyn bałtycki przewija się w prawie każdym obrazie, natomiast nasza staranność o detal w tych pracach również przekłada się na szeroką jak gdyby gamę ram i opraw. Klif Gdynia nie jest galerią tylko z nazwy. Sam fakt, że nad ofertą, która tutaj jest kierowana do klienta, pracuje grono specjalistów, selekcjonuje w sposób bardzo uważny i wybrany prezentowane firmy, a te firmy dokładają na tyle starań, że oprócz jeszcze swoich standardowych ofert wprowadzają dodatkowe, zewnętrzne elementy, które jeszcze by mogły podkreślić wyjątkowość prezentowanego towaru, unikalność. To wszystko tworzy bardzo dobrą aurę do robienia takich zakupów w poczuciu, że jeżeli tu przyjdziemy, to na pewno znajdziemy coś dla siebie i nie znajdziemy tego nigdzie indziej. Dlatego warto tu po prostu bywać.